Mam przed sobą tacę, na której są symbole liczbowe. Część z nich już zna Piotrek, część dopiero dzisiaj pozna. Piotrusiu, ty już wiesz, ile to jest.
1.
Ty również wiesz, ile to jest.
10.
To ja ci powiem, ile to jest. To jest 1 setka. 1 tysiąc. Pokaż mi proszę jedną dziesiątkę. Pokaż mi jedną setkę. Pokaż mi 1 tysiąc. Pokaż mi jedną jedność. Poproszę jedną setkę. Poproszę 1 tysiąc. Poproszę jedną dziesiątkę. Weź ode mnie jedną setkę. Weź ode mnie jedną dziesiątkę. I weź ode mnie 1 tysiąc. Ile to jest?
Dziesiątka. Jednostka.
Jedność. Jednostka.
1000. 100.
100 albo jedna setka. Dziękuję. Celem tej prezentacji było zapoznanie Piotra z terminologią setki i tysiąca.